Cześć, witajcie w nowym filmie. Dziś będziemy grać w Robloxa, a ogólnie w jaką grę na Robloxie? Będziemy grać w Broken Bones. Chcę w nią zagrać, bo moja siostra bardzo chciała, żebym zagrał, więc zagram sobie i zobaczę sobie na YouTubie. I wy też możecie lajkować, subskrybować i komentować. No i dziękuję. To nie ma co przedłużać i zaczynajmy. No dobrze. Nie wiem, czy w tą grę już grałem, bo trochę grałem wcześniej w Robloxa. I to jest taki problem właśnie. Dołączaj się do serwera. O. Mamy tutaj... Dobra, nie chcę piątki. Nie pytaj. No dobra, zacznijmy. Chyba grałem w tą grę? Nie, nie grałem w tą grę. No, nie grałem w tą grę. Mam tutaj poziom pierwszy. Nazywam się UWNS, możecie mnie do znajomych wpuścić. A małpę mam C U U U Men Sensei. Bo jestem sensejem, jestem wysoki. Dobra. Tylko co trzeba teraz zrobić? Siostra mówiła, że trzeba skakać. Aha. Chyba już wiem, o co tu chodzi. Trzeba sobie niszczyć kości. Rozumiem. <laughs> To jest trochę dziwne. I kiedy bardziej złamiesz kości, to będziesz mieć więcej pieniędzy i będziesz mógł kupić ulepszenia. Albo inne mapy z większej wysokości. Na razie sobie prawie nic nie złamałem. Przetestowałem właśnie taki trik, że nie będziecie musieli oglądać, jak klikam zagraj ponownie. I zobaczę to później na montażu. O ja, kurczę, słabo. W sumie to nawet lepiej. Tutaj widać, że ręka jest złamana. To spróbujmy jeszcze raz. Może teraz bardziej się uda. W ogóle 21 tysięcy kasy za złamanie kości sobie. I mam tyle samo w ogóle.
O, teraz tutaj sobie złamałem. Dobra, zobaczmy co... Tylko nie wiem, gdzie się ten włącza to, ale spróbujmy jeszcze raz. Może w kamień będzie więcej obrażeń? Uuu. Rzeczywiście więcej obrażeń. O, drugi poziom. O, tutaj jest minimap. Oj. Trochę się powaliłem. Zobaczmy, czy mapę mogę jakąś kupić. Mogę tutaj. Numer dwójkę to wezmę sobie na dwójkę. Dobra, dwójka. To teraz może spróbujmy z wyższej góry. Teraz jest o wiele wyżej. O, już trochę złamaliśmy sobie kości. Spróbujmy na kamień trafić. Uj, no. Trochę walnąłem. 107. Ile? Widać, że mamy drugi poziom. 57 tysięcy. Jaki jestem powalony. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy zwiększyć wynik. Start. Nawet niezły start. To prawda, niezły start. Cyk i cyk, cyk, cyk. No i to się nazywa ten koksik. O, jeszcze trzeci poziom do tego. Mogę też tutaj kolejną mapę kupić. No to zobaczmy, jak się z tej trzeciej góry. No powiem wam, że jest bardzo, ale to bardzo wysoko. Nie, mało. Zdaliśmy. Kamień. Uj. Mało tym razem. Mało tym razem. Spróbujmy jeszcze raz. Może teraz się w tym momencie uda. Może tutaj bardziej. Cyk. Oj, co to za ten ekran? Cyk. I cyk w drzewo. Mocno. Moglibyśmy lepiej, ale i tak jest dobrze. No, ej ty, w głowę trochę dostaliśmy. Spróbujmy podejście trzecie, ale... Znaczy podejście trzecie, no. To spróbujmy... Ej, właśnie chcę sobie sprawdzić, czy to coś takiego działa. Kiedy będziesz tutaj wyżej. Czemu ja tak flinguję, nieważne. To kiedy będę tutaj wyżej, to będę mógł skakać z tej wysokości, czy coś się stanie? Czy będę zbanowany z gry? Po prostu.
Aha, teleportuje mnie na trzecie piętro. To jest takie OP, że kiedy możesz tutaj na tych schodach mniej więcej tu być, bo wtedy będzie ten, to koks będzie po prostu. A, i gdy będziecie chcieli coś z Minecrafta, to piszcie w komentarzach. To jest mój trzeci film na YouTubie. <laughs> Czemu? Nie no. Czemu? YouTubie, czy Robloxie, czekaj, o. Proszę, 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 proszę. No. W sumie to nawet lepiej, zdobyłem poziom czwarty. Dobra, zacznijmy jeszcze raz. Może mieliście pogłos jakiś, że tam ktoś mówił. Ale to nic takiego. A, kurka. Słabo. Jak najwięcej złamanych kości. Kurczę, dalej słabo. Chciałbym mieć więcej tych obrażeń. Tylko muszę... A ile potrzebuję, żeby kolejny ten... Kupić 250. Nie no, muszę trochę zarobić. Trochę wam przewinąłem. I mam teraz 215 kasy. To jeszcze chcę wam pokazać, jak ja będę mieć 250. Niezły start. Uff, ale mocne, ty. Dobrze, że to zacząłem nagrywać teraz. <clears throat> Jeszcze poziom piąty i 270 kasy. No dobra, to sobie kupujemy kolejną mapę. Jeszcze tu jest taka opcja do ulepszania w ogóle. Tu sobie ulepszę wszystko po jednym, albo po dwa w sumie. Po dwa spróbuję sobie. Dobra, o jeszcze to. No dobra, mapy czwórka. Teraz zobaczmy, skąd jesteśmy. To nie to samo miejsce? Nie, tu są drabiny już. To jest zupełnie inne miejsce. Cyk. Ty tam mapa jest OP. OP, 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 cyk. Proszę nie, czemu ja tam poleciałem? Ale może tu... Uj, co tak niebiesko? Co jest? Ej, trzy złamania. Tutaj jest i tu, i tu wypadło.
Zwichnąłem 3 stawy. Co jest? Ale potężny, już mam 50 tysięcy niecałe. Ja nie mogę. No dobra, zacznijmy jeszcze, spróbujmy jeszcze raz. Może polepszy się wynik. Cyk. Cyk, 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 cyk. Po prostu cyk. Na kamieni, na kamień. Cyk. No nieźle. Ta mapa jest epicka po prostu. No nie wiem. Gdybyście chcieli zagrać w tą grę, to macie link w opisie. A ja dalej próbuję, bo tu można sterować, gdzie można lecieć, ale to trudno jest coś takiego zrobić. Oj, słabo. W ogóle co to jest? Zobaczysz, jakaś szybkość biegów. Zobaczmy sobie w sumie. Są fajerwerki i strzała. Zobaczmy fajerwerki. O ja! Co jest? Co to było? Mało to dało. Czemu ja to kliknąłem? Nawet nie wiedziałem, co to jest. Kiedy ten... Jakby co? Kiedy będę mógł już kupić szósty ten, to... Albo dobra, już nic, już nic, już nieważne. Cyk, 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 cyk. Epic. 102. Już zaraz będę mieć poziom 6. Jej. No dobra, chyba to tyle jak na dzisiejszy odcinek, bo to chyba jest dobry poziom. Może wrócimy jeszcze do tej gry. Z tej strony wszystko. Siemano, cześć.